Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie marca. W marcu przeczytałam 6 książek i co ciekawe udało mi się o dwóch z nich już Wam opowiedzieć, co ostatnio nie zdarza się zbyt często, więc nie będę się na nich skupiać, także tylko Wam je pokażę. Zacznijmy od książki Legendy i latte. Jest to taka bardzo lekka powieść fantasy, która wykorzystuje ten taki znany motyw rozpoczynania życia na nowo, zakładania małego biznesu. Powieść bardzo przytulna, sympatyczna, ale równocześnie dosyć wciągająca, choć zaznaczam to i o tym też mówiłam w recenzji, niespecjalnie zaskakująca, to znaczy mamy tutaj wykorzystanie pewnego schematu i moim zdaniem bardzo dobre wykorzystanie, ale wciąż jest to opowieść dosyć schematyczna. Mnie się bardzo podobała i właściwie nie widzę tutaj jakichś większych wad, ale musicie też mieć świadomość, że moja recenzja jest pozytywna, natomiast zawsze mówię gdzieś tam w obrębie gatunku i w obrębie moich oczekiwań. To nie jest najwybitniejsza książka fantasy, z jaką miałam do czynienia, zdecydowanie nie. Jest to po prostu bardzo przyjemna, relaksująca lektura i teraz mogę Wam pokazać to wydanie już oryginalne, ostateczne, które właśnie ma taką wklejkę. Bardzo się cieszę, że ta pierwsza okładka się tutaj znalazła. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście odsyłam Was do osobnego filmu. No i to jest ten aspekt pozytywny, a jak się możecie domyślać, element negatywny, który tutaj mamy, to Babel. Sporo powiedziałam o tej książce w recenzji, a i tak mam poczucie, że jest jeszcze mnóstwo wątków, których nie dotknęłam, nie poruszyłam i które miałam gdzieś z tyłu głowy albo nawet miałam zapisane i po prostu zapomniałam. Natomiast chyba zamykam już dyskusję o tej książce i też nie będę niczego nowego dopowiadać. Uważam, że był tutaj ogromny potencjał, że pomysł jest dobry, podobały mi się fragmenty dotyczące tłumaczenia, natomiast cała fabuła i przede wszystkim główna tematyka tej książki związana z kolonializmem nie specjalnie mi się podobała, przede wszystkim nie podobała mi się tutaj realizacja i uważam, że ta książka jest dosyć jednak leniwie i niedbale napisana i że dałoby się z niej wyciągnąć dużo, dużo więcej niż ostatecznie dostajemy. Nie jest to taka lektura, która mnie jakoś niesamowicie odrzuciła, chociaż szczerze mówiąc, im dalej w las, jeżeli chodzi o dyskusję, tym zauważam u siebie większą skłonność do ustawiania się w takiej bardzo mocnej opozycji, bo ja nie uważam, że ta książka jest od początku do końca beznadziejna, natomiast też kiedy słyszę takie zachwyty, zwłaszcza dotyczące jakichś elementów, których moim zdaniem w tej książce nie ma i one nie są zrobione dobrze, to od razu gdzieś tam się ustawiam po drugiej stronie barykady.
Ale tak jak mówię, nie uważam, żeby to była książka, która zasługuje na aż tak dużo mojej uwagi, więc chyba tę dyskusję o Babel kończę w tym momencie, ale oczywiście jeżeli jesteście ciekawi, co mam na ten temat do powiedzenia, to odsyłam Was do osobnego filmu. I teraz jak tak patrzę, to widzę, że takich lektur łatwych i przyjemnych w marcu miałam naprawdę sporo, co nie jest specjalnie dziwne, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, wiecie, że w marcu dość mocno rozchorował mi się kot i na szczęście wszystko już jest chyba na dobrej drodze, ale było to coś, co dosyć mocno mnie zajmowało i przytłaczało i sprawiało, że nie miałam ochoty na jakieś głębokie literackie poszukiwania. No i następne książki, o których Wam opowiem, to będą audiobooki, żeby o nich nie zapomnieć. I skoro jesteśmy właśnie już trochę w tych klimatach literatury przytulnej fantasy, czyli tego cozy fantasy, sięgnęłam w końcu po Dożywocie Marty Kisiel. Jest to powieść, którą mnóstwo osób mi na różnych etapach polecało. Ja Martę Kisiel znałam tylko z tych opowiadań, z chyba jednego w ogóle opowiadania w tomie Harda Horda, które mi się podobało. I długo nie mogłam się zebrać do czytania jej powieści fantastycznych, bo właśnie wiedziałam, że to jest takie bardzo ciepłe, humorystyczne fantasy, a ja nie zawsze mam dobrą relację z takimi typowo humorystycznymi książkami, nie zawsze dzielę to poczucie humoru. Zdecydowałam się sięgnąć po tę książkę, bo była w audiobooku i od razu powiem, że jeżeli nie czytaliście jeszcze Dożywocia Marty Kisiel albo lubicie tę książkę i chcielibyście do niej wrócić, to audiobook jest świetnym na to sposobem, bo był to jeden z lepszych audiobooków, jakie przesłuchałam, jeżeli chodzi o wykonanie. Musiałam sprawdzić, Hanna Chojnacka czytała tę książkę i fantastycznie wcielała się w poszczególne postacie. Mam wrażenie, że dużo ta książka zyskała właśnie w tej wersji audiobookowej. Jest to prosta opowieść o Konradzie, który jest takim aspirującym, nie do końca spełnionym pisarzem. Właśnie rozstał się z dziewczyną, trochę posypało mu się życie i odziedziczył niespodziewanie po jakimś dalekim krewnym starą willę na odludziu, Lichotkę, wraz z dożywotnikami. No i kiedy przybywa do tej willi, żeby objąć ją w posiadanie, okazuje się, że ci dożywotnicy to mały aniołek, zwany Małym Lichem, pewien panicz widmo, który niegdyś z nieszczęśliwej miłości popełnił samobójstwo i teraz snuje się i zawodzi. Wodny stwór kraken, zwany krakersem, który uwielbia gotować, banda utopców, no i właśnie wszystkie te postacie zamieszkują wspomnianą willę i Lichotkę i poniekąd zostają przekazane pod opiekę Konrada razem z tym spadkiem. Jest to taka powieść, która składa się w dużej mierze z takich właściwie opowiadań, które się ze sobą łączą, bo tutaj mamy historię W rozdziałach, które są dosyć zamknięte, są pewne wątki, które przechodzą z historii na historię, ale raczej są to takie właśnie bardziej anegdoty z życia Konrada i jego nietypowych dożywotników. I to, co w tej książce bardzo dobrze działa, to przede wszystkim ci bohaterowie, którzy są zabawni, którzy są interesujący i za którymi dobrze jest podążać. Zwłaszcza Małe Licho jest taką postacią, do której trudno nie czuć sympatii i to faktycznie jest no, postać, która sprawia, że chętnie się do tej książki wraca, chociaż jeszcze Krakers gotujący, myślę, że to też jest taka postać, którą dobrze by było mieć w ogóle wśród swoich znajomych, takiego krzątającego się anioła i gotującego krakersa właśnie. Natomiast jeżeli chodzi o samą fabułę, to ja muszę przyznać, że ja nie byłam jakoś specjalnie porwana i bardzo przyjemnie mi się tego słuchało. W ogóle też warto wspomnieć, zanim przejdę do fabuły, o języku Marty Kisiel. Książka jest napisana dosyć zgrabnie, choć jest to taki język, który nazwałabym takim trochę fikuśnym. To znaczy nie jest to do końca typ języka, który ja lubię, bo tam mamy bardzo dużo różnych nawiązań, takich małych żarcików słownych i ja je jak najbardziej rozumiem, bo to jest taki typowy polonistyczny dowcip i mówię to z pełną świadomością, czyli te takie żarty z nawiązań do dziadów Mickiewicza i myślę, że gdybym tę książkę czytała będąc jeszcze na studiach, to pewnie trochę bardziej to poczucie humoru by do mnie trafiło niż w tym momencie, ale trzeba też pamiętać, że to nie jest książka nowa i że ona ma już ładnych parę lat, więc to też chyba się trochę lepiej wpisuje w no, takie klimaty, które ja pamiętam właśnie jeszcze ze studiów. W ogóle mam wrażenie, że ta książka się odrobinę zestarzała, ale równocześnie mam też poczucie, że może wrócić z jakąś taką zdwojoną siłą razem z tą modą na to przytulne fantasy, bo doskonale reprezentuje ten gatunek. No i właśnie, jeżeli chodzi o fabułę, to ja muszę przyznać, że niewiele z tej książki pamiętam i były takie momenty, kiedy orientowałam się, że ja sobie właściwie słucham o tych kolejnych perypetiach i tak wyłapuję niektóre rzeczy, czasami trochę odpływam, czasami się trochę uśmiechnę, ale to nie były jakieś niesamowicie porywające mnie historie. Co nie zmienia faktu, że uważam, że jest to bardzo przyzwoita pozycja. Myślę, że wielu osobom mogę polecić. Na pewno jest to taka książka, która nada się dla osób, które szukają czegoś właśnie miłego, ciepłego, takiego niespecjalnie zaprzątającego myśli i niespecjalnie wymagającego skupienia. I nie dziwię się, że to jest jakaś taka jedna z ulubionych książek wielu osób. Moją ulubioną nie będzie, ale też chyba dlatego, że trochę za późno po nią sięgnęłam. Ale jak najbardziej doceniam i naprawdę bardzo, bardzo polecam Wam audiobooka, jeżeli nie znacie, można sobie dosyć szybko przesłuchać. I do powrotów myślę, że też się doskonale nada. Nie planuję, prawdę mówiąc, chyba kontynuować przygody z Martą Kisiel w tym kierunku. Wiem, że ona jeszcze pisała jakieś kryminały i też rozważam przesłuchanie ich, natomiast są to jakieś kolejne części związane właśnie z Małym Lichem. No i nie wiem, czy będę po nie sięgać. Nie mam jak w sobie jakiejś takiej wielkiej potrzeby wracania do tego świata. Myślę, że dla mnie to nie będzie taka jakaś sentymentalna powieść bardzo istotna, co nie zmienia faktu, że doceniam. Następnym audiobookiem, i tutaj naprawdę bardzo krótko, było Morderstwo na plebanii Agaty Christie, czy kolejna powieść Christie przesłuchana w audiobooku. Doskonale mi się słucha tych kryminałów i pewnie jeszcze nie jeden przesłucham. I znowu muszę przyznać, że Morderstwo na plebanii zdecydowanie będzie w jakiejś takiej topce moich ulubionych powieści Christie. Jest to tym razem powieść z panną Marple. A ja w ogóle mam wrażenie, ja co prawda czytałam bardziej opowiadania i też chyba jakąś jeszcze powieść z panną Marple, że te powieści są dużo bardziej dowcipne i jeszcze bardziej takie właśnie kominkowe i relaksujące niż te z Herkulesem Poirot, czy w ogóle z jakimś innym zestawem śledczych. Jest to opowieść o morderstwie na plebanii, jak można się domyślać. I tutaj z jednej strony mamy pannę Marple, ale jej jest stosunkowo mało, bo to właściwie proboszcz próbuje tak trochę rozwiązać tę sprawę, a przynajmniej jest mocno w centrum uwagi. I to jest w ogóle bardzo sympatyczna postać. Ten pastor, który właśnie zna pewne tajemnice mieszkańców okolicy, ale równocześnie jest taką niesamowicie poczciwą, prostolinijną postacią. I bardzo podoba mi się jego relacja z żoną. Ma taką młodszą, dosyć rzutką żonę, która właściwie wydaje się, że niespecjalnie do niego pasuje i która też nie jest żoną idealną, to znaczy taką, którą można by było sobie życzyć dla statecznego duchownego. I ta relacja między nimi jest bardzo ciekawie pokazana i to są takie postacie, którym się też miło towarzyszy. Sama zagadka moim zdaniem dosyć sensowna i taka też niespecjalnie skomplikowana, ale właśnie przez to, że dzieje się w małej społeczności i że nie jest to powieść, która miałaby jakieś tam elementy sensacyjne, tylko taki właśnie typowa taka intryga małomiasteczkowa, to sprawia, że nie widziałam tutaj jakichś takich specjalnych mankamentów tej sprawy. Aczkolwiek znowu, pewnie gdybyście mnie zapytali dokładnie, o co chodziło i co się tam stało, to już by było mi trudno o tym powiedzieć, bo jeżeli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że ja nie pamiętam zakończeń kryminałów. Więc mogę sobie do nich wracać raz po raz. Bardzo polecam Morderstwo na plebanii i też w tej wersji audiobookowej, oczywiście czytanej przez Krzysztofa Gosztyłę, bardzo dobrze wypada. I myślę, że właśnie może teraz trochę bardziej będę się kierować w stronę panny Marple.
Jedna z lepszych powieści Christie. Kolejna bardzo przyjemna, lekka lektura i to z dawien dawna wyczekiwana, Enola Holmes, Sprawa czarnego powozu. Jest to, zaraz wam powiem, siódmy tom przygód Enoli Holmes. I jest to książka, która została dopisana po latach, dlatego że teoretycznie ten podstawowy cykl o Enoli kończy się na tomie szóstym, natomiast tom siódmy to jest świeżuteńki, nowy tom, który wyszedł trochę na fali zapewne popularności filmów o Enoli. Skąd inąd widziałam drugi film z tej serii i jestem zaskoczona, jak to jest możliwe, że on jest jeszcze gorszy niż pierwszy. Uważam, że te filmy są fatalne i nie mają praktycznie nic wspólnego z tą serią. I to jest w ogóle bardzo ciekawe, że właśnie no, w sumie dzięki tym filmom i ich popularności dostajemy kolejne tomy, tak przynajmniej zakładam, tej serii, ale równocześnie Netflix ma w głębokim poważaniu to, co się znajduje w książkach i tu nawet naprawdę nie chodzi o to, że to nie jest seria wierna pod kątem przedstawiania wydarzeń, ale w filmach pojawia się mnóstwo absurdów, które w ogóle jakby wypaczają całą, powiedziałabym, ideę tych książek. Więc jeżeli nie byliście zachwyceni filmami, to naprawdę spróbujcie przeczytać książki. Ja muszę przyznać, że ja ostatnio bardzo narzekałam na Enolę w tych ostatnich tomach. Uważam, że pierwsze 3, 4 tomy to są książki bardzo dobre. Na pewno pierwsze 3, tak musiałabym sobie przypomnieć. Natomiast ten ostatni tom, szósty, mi się nie podobał i trafił do rozczarowań. A tutaj mamy całkiem niezły powrót i mam wrażenie, że to jest Enola w bardzo dobrej formie, bo mamy znowu skupienie się przede wszystkim na jednej zagadce kryminalnej, dlatego że już te główne wątki mamy tu nieco domknięte. Mamy równocześnie uwypuklone niektóre relacje, które gdzieś tam zostały zarysowane wcześniej i to też jest jak najbardziej w porządku, bo to jest trochę to, na co liczy czytelnik serii, że pewne relacje się będą rozwijać, pewne postacie będą się pojawiać znowu, więc pod tym względem jak najbardziej w porządku. No, trochę mogłaby być może obszerniejsza ta książka. Mam wrażenie, że jest szansa, że będzie ta seria kontynuowana, bo tutaj też nie ma jakiegoś takiego jasnego zakończenia. Widać, że to jest po prostu otwarcie nowego rozdziału i kolejnych spraw prowadzonych przez Enolę. No i co mogę więcej powiedzieć? Nie byłam rozczarowana. Cieszę się, że w takiej formie właśnie ta seria książkowa powraca. No i ostatnia książka. Mam wrażenie, że dzisiaj uda mi się zrealizować to, co chcę realizować, czyli żeby trochę mniej gadać i trochę bardziej sprawnie prowadzić te podsumowania, ale zobaczymy, bo przede mną dosyć ciekawy tytuł do omówienia. No i właśnie, a propos tytułu, to pewnie nawet nie widzicie, co to jest za książka, bo niestety tytuł mi się wytarł. Ja w ogóle mam tak, że jak czytam książki, to trzymam je tak raczej na górze i chyba po prostu kciukiem wytarłam te złocone litery. No niestety tak to jest w ogóle ze złoceniami. Książka jest przepięknie wydana przez wydawnictwo Tajfuny, ale no trochę właśnie już staje się pozycją anonimową. A są to Kroniki dziwnych bestii autorstwa Yan Ge.
Nie wiem, jak wymówić poprawnie imię i nazwisko tej chińskiej autorki. I jest to niesamowicie ciekawa książka, dlatego w ogóle uważam, że warto sięgać po literaturę azjatycką, bo ona często jest zupełnie inna, jakoś tak gra z naszymi oczekiwaniami i tutaj też mam taką książkę, która jest moim zdaniem niesamowicie oryginalna. Jest to właściwie rodzaj takiego bestiariusza, który równocześnie jest powieścią, dlatego że nasza główna bohaterka jest dawną studentką zoologii, mieszka w mieście, które charakteryzuje to, że żyją tam różnego rodzaju bestie, takie jakieś mityczne stwory, które mieszają się z ludźmi. Właściwie każdy rozdział jest opowieścią, właśnie taką kartką z bestiariusza, zresztą one są tutaj nazywane zwojami takiego właśnie bestiariusza i opowiada o innej bestii, ale równocześnie całość składa się w jedną historię, taką historię z tajemnicą, w której poznajemy przeszłość głównej bohaterki. No i właśnie nasza bohaterka jest byłą studentką zoologii, a w tym momencie jest pisarką i utrzymuje się z pisania między innymi właśnie opowieści o bestiach, czyli te zwoje, które my dostajemy, to są po części historie, które ona pisze, a po części prawdziwe wersje tych historii, które ona pisze, więc tutaj mamy bardzo dużo takich elementów meta, które się nakładają. I mam wrażenie, że ta rzeczywistość świata przedstawionego jest niesamowicie ciekawie skonstruowana. Te bestie, one zawsze mają właśnie sporo wspólnego z ludźmi, zresztą tutaj się powtarza takie hasło, że oprócz tego, że, i tutaj są wymienione jakieś cechy, wyglądają zupełnie jak ludzie. No i coraz bardziej zagłębiamy się w ten świat i poznajemy kolejne historie. Wiele z nich to są historie dosyć smutne, niektóre są takie lekko straszne, bo mamy tutaj właściwie całą taką mieszaninę, no może nawet nie do końca gatunkową, bo tutaj mamy na okładce w opisie informację, że tutaj łączą się pewne gatunki. Urban fantasy, science fiction, powieść noir, liryczny romans, społeczny komentarz. Mam wrażenie, że ta mnogość tutaj wymienionych gatunków jest związana z tym, że mamy tutaj bardzo zróżnicowany klimat i te historie mają dosyć różny charakter i przez to, że jest to powieść złożona z takich właśnie osobnych rozdziałów, gdzie każdy ma swój temat, no to można było wprowadzić tak dużo różnic i faktycznie będziemy mieć historię, która będzie bardziej romansowa, będziemy mieć historię, która będzie trochę horrorowa. Wszystko to można nazwać urban fantasy, no bo mamy w końcu jakieś takie wątki fantastyczne w mieście, choć dla mnie to stoi bliżej realizmu magicznego niż takiej typowej fantastyki. Ale jest to taka w ogóle powieść, która mam wrażenie wymyka się jakiejś takiej jednoznacznej klasyfikacji gatunkowej. I właściwie każdy z tych rozdziałów jest zbudowany według podobnego schematu, to znaczy najpierw poznajemy jakąś bestię, mamy jej taki opis, ogólnie powiedzmy znany, taką ogólną charakterystykę, potem dochodzi do jakiejś historii z udziałem tej bestii i naszej głównej bohaterki, a na koniec, tutaj bez żadnych szczegółów i spoilerów, dowiadujemy się czegoś więcej, tak? Czyli ta historia prowadzi do lepszego poznania natury tych bestii. No i oczywiście, jak się można domyślać, to wszystko tak naprawdę prowadzi do lepszego poznania natury w ogóle człowieka, bo to nie o bestie chodzi, ale o ludzi, o nas samych, o nasze emocje, przeżycia i relacje. I myślę, że autorka tutaj naprawdę niesamowicie zgrabnie włączy takie wątki, powiedziałabym rozrywkowo akcyjne z wątkami bardziej filozoficznymi i faktycznie mimo to, że wydaje się, że tutaj mamy ogromny miszmasz i faktycznie w tej książce jest bardzo dużo różnych elementów, które się ze sobą łączą, przenikają i które czasami są trudne do ogarnięcia umysłem, to ta powieść jakoś wypada spójnie i moim zdaniem nie jest chaotyczna, jest bardzo dobrze przemyślana i w wielu miejscach odczuwałam dużą przyjemność czytając. Mamy tutaj tłumaczenie Joanny Karmasz i w ogóle bardzo ciekawe też posłowie tłumaczki, z którego możemy się dowiedzieć, że bardzo często autorka wykorzystuje pewne skojarzenia, pewne takie symboliczne elementy tego języka i w związku z tym no, jest to książka nie najłatwiejsza do przetłumaczenia, więc to posłowie też polecam. Gdybym miała podać jakiś mankament tej książki, to powiedziałabym, że początek podobał mi się bardziej niż końcówka i im dalej w las, tym więcej wątków się pojawia i książka jest dużo bardziej dynamiczna, ale traci ten taki nostalgiczny charakter, który ma na początku. I mnie się ten spokojny, tajemniczy nastrój tej powieści z początku podobał bardziej niż taki trochę bardziej szalony, chaotyczny na końcu. Ale i tak uważam, że jest to bardzo dobra książka, więc jeżeli chcecie sięgnąć po coś, co będzie nietypowe, jeżeli podobały Wam się takie książki jak na przykład Polowanie na małego szczupaka, takie, które właśnie wykorzystują ten motyw jakichś takich właśnie tajemniczych bestii, postaci. Nie mam pojęcia w ogóle, jak ta książka ma się do mitologii. Troszeczkę mi brakuje takiego właśnie kulturowego spojrzenia. Z tego, co rozumiem, to są wszystko wymyślone postaci i one w żaden sposób nie funkcjonują w folklorze chińskim, ale jakoś mogą do niego nawiązywać. Nie mam takiej wiedzy, żeby to sprawdzić. Natomiast to jest właśnie książka trochę w tym klimacie. Taka, która przez pozornie, czasami nawet właśnie absurdalne, czasami wręcz zabawne, a czasami tragiczne sytuacje z udziałem fantastycznych postaci, pokazuje nam prawdę o człowieku i prawdę o nas samych. Więc polecam, aczkolwiek troszeczkę zabrakło mi czegoś, co by mnie tak chwyciło za serce na sam koniec. Mam wrażenie, że najsilniejsze emocje związane z tą książką przeżywałam na początku, a nie na końcu.
Ale i tak uważam, że jest bardzo dobrze napisana i chętnie sięgnę po coś innego tej autorki i na pewno będę zwracać uwagę na to, co będzie wydawane, dlatego że już ta pierwsza pozycja mnie zachęciła. To nie jest jej debiut zresztą, tam debiut ma być chyba wydany dopiero. I to już wszystko. Do tego stosiku trzeba jeszcze dołożyć dwa audiobooki. Jak widzicie, książki raczej lekkie, przyjemne i również niezbyt grube, co myślę też było dobrym kierunkiem w marcu. I tak chciałabym właśnie więcej takiej literatury czytać, dlatego właśnie czytam teraz powieść, która ma chyba 700 stron i pewnie tylko o niej wam opowiem pod koniec kwietnia. Albo nawet nie, pewnie nie zdążę jej skończyć czytać w kwietniu. W każdym razie dajcie znać, co z tego czytaliście, co was zainteresowało, podzielcie się swoimi wrażeniami. Jeżeli chcecie gdzieś tam szerzej coś napisać o Legendach i latte albo książce Babel, no to odsyłam też do tamtych filmów. No i jak zwykle zachęcam do subskrybowania tego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!